No cześć, witam Was z samochodu. Nietypowe miejsce, ale jak to się mówi, czas wstać od komputera, oderwać się i wyjść, wyjść zobaczyć, jaka grafika jest na zewnątrz. Majówka. Jest właśnie majówka, a ja na nią zmierzam. E, dlatego trochę tych materiałów się nie, nie poukazywało. Tam było z pięć, cztery pięć dni przerwy, za co Was przepraszam. Powinno tego być więcej, no ale musicie zrozumieć, majówka, też chciałem trochę odpocząć. Mm, druga kwestia. Majówka, no fajnie, ale pogoda jest średnia, naprawdę średnia. Możecie zobaczyć. Pada, pada. Słońce świeci i pada deszcz. Ja jadę w sumie jakieś sto, sto osiem, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt kilometrów stąd, do miejscowości Rudzienice. Mm, jakaś mała wioseczka do miejsca o nazwie Orzechowa Dolina. Zobaczymy, co to takiego. I na pewno widzimy się już tam na miejscu, więc w drogę. Mam nadzieję, że nie będzie korków i że nikt nie wpadł na pomysł, żeby w piątek jechać na wypoczynek. No ale niestety chyba tak nie będzie. Dobra, widzimy się na miejscu. Cześć. sto osiemdziesiąt kilometrów za mną i miejscowość Rudzienice nas wita. Zobaczcie, jaki to będzie domek. Później oczywiście wam go pokażę lepiej. To wygląda mniej więcej tak. Jest jeziorko. Duża działka, ogromna. Później się przejdę wam pokazać. No i co? Dzicz, głusza. Ten dom jest jeden jedyny w okolicy. Do najbliższej drogi będzie jakiś kilometr. Do sklepu również. Ale jestem zaopatrzony, więc myślę, że nie będzie takiej potrzeby. No i przyjechałem pierwszy, przed swoimi znajomymi. Teraz się ze mnie śmieją, że sobie poczekam, ale oni są już w drodze, więc kwestia, myślę, niecałej godziny i dojadą pierwsi ludzie. A póki co to idę wam pokazać okolice, więc na razie cięcie i widzimy się na zewnątrz. No i się trochę rozpadało. Okolica wygląda mniej więcej w ten sposób. Już jak widzieliście na przebitkach. Pola, polna droga, stawik. No i tyle, i tyle. Obrócę się trzysta sześćdziesiąt, zobaczcie. Po środku niczego.
Ale to jezioro jest genialne. Teraz będzie za mną widać. Trochę podniosę. No, tak słabo. A domek, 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 jak się obrócę. Źle, źle, źle. A domek jest tutaj. Dobra. Się strasznie rozpadało, cholera jasna. Taka majówka to średnio w deszczu. Jak wyjeżdżałem, było jeszcze w miarę. Świeciło słońce, ale to już niestety. Niestety. Ale myślę, że deszcz nam nie przeszkodzi. Wziąłem parę, powiedzmy, że atrakcji, które można wypróbować, nawet mimo deszczu. Mam nadzieję, że znajomi wezmą jakieś planszówki i karty, bo jak nie, to nie wiem, co będziemy robić. Tylko siedzieć w domku będziemy mogli. No dobra, ja się na razie z wami żegnam i pewnie już kolejne cięcie będzie ze znajomymi. W sensie kolejne ujęcie po cięciu. Dobra, hej.
Teraz idzie. No bank.
Teraz idzie?
Wybraliśmy się na spacer, czy jak tam woli ekipa z tyłu na podchody. Nic z tego nie wyszło, bo tu nie ma się gdzie schować. To jest po prostu prosta droga. Pośrodku niczego. Tak jak ten cały nasz domek. A ze mną idzie?
Kufel? Kuba?
Możesz mówić głośniej, nie bój się.
Nie mogę.
No dobrze, jak nie możesz, to, to nie mów.
Wstydzę się.
No, zmierzamy z powrotem do domku. Pewnie pić alkohol, jeść. No bo co tu robić, jak nie ma pogody, to...
Może się rozpogadza.
No, może się rozpogodzi, może nie, nie wiem.
Nikt tego nie wie.
Nikt tego nie wie. Ale na pewno wskoczymy sobie na rower wodny. I tak jak mówiłem, opłyniemy sobie ten cudowny akwen, tak.
Po kałuże.
W rytmach szant pewnie.
No,
Tylko nie wiem, czy będę mógł te szanty opublikować, jednak jakieś prawa autorskie. Cholera wie, jak to działa. No, bym się wy... wychrzanił. Patrzcie na te... na te pola. <laughs> Po prostu.
Na te piękne pola.
Na pola. Malowane.
No.
Żółtym i zielonym. W sumie fajnie by było wam jeszcze coś pokazać, ale tu naprawdę nie ma co pokazywać.
Ewentualnie sklep z drugiej strony.
No, sklep, ale to byśmy musieli jeszcze podejść, tak z kilometr.
Cicha, spokojna mieścina.
Chciałbym wam pokazać domek, ale się jeszcze chyba nie wszyscy obudzili albo odzyskali przytomność po wczoraj. Nie wiem, co się stało.
Nie wiem, no jednej osoby nie ma w ogóle, ale...
Ktoś wyrzuca jakiś worek czarny, widziałem w nocy.
No, z obciążnikiem, no ale...
No może, może nie, to może nie być to. No nie wiem, nie wiem. Tu coś chyba zdechło. No dobra, okej. No dziwna okolica, dziwna. Ludzie giną. Pogody nie ma. Nic się nie dzieje.
Fajnie jest.
Jest fajnie, no.
Jajówę.
Czekaj, bo cię nie wziąłem w całości.
Jaju... <laughs> Nie, weź mnie w całości. Jajówę widelcem.
Z ilu jajek robimy jajówę?
Z dwudziestu. Tak delikatnie.
Wszyscy się najedzą, myślisz?
Nie, no tego jest...
Nie, bo to nie jest dla wszystkich, tak?
No bo to jest dla mnie na przykład.
Mhm.
Skąd masz rower?
Weź nie pytaj, weź się przytul.
Żyją.
<laughs> Dobry kadr.
Weź to odłóż, bo ja nie mam energii.
Jaka sztanga.
Słonicę. Ja pierdzielę. Panie.
Nie usiądę.
No chuj, pedałuj.
Nie usiądę.
Wyprostuj ster.
No, mam prosto chyba.
Marian, weź tą wędkę.
Nie no.
Nie no, już weź. Czekaj, zahaczyłeś. E! Puść ją.
Żyje?
Maciek, ja pierdolę ty.
Jo, mam.
Żyje?
Jo, żyję.
Ej, udało ci się złowić coś.
No dobra, wyjazd majówkowy już za mną. Znajomi się już rozjechali. Ja zostałem jeszcze, żeby nagrać, że tak powiem, to pożegnanie. Domek był rewelacyjny. Orzechowa Dolina się nazywa ta, y, ten ośrodek, bardziej domek, właściwie działka, na której y, naprawdę sympatyczni ludzie postanowili zbudować właśnie taki drewniany domek i taki i obudować kampera i z tego jakby przysposobić drugi domek. W przyszłości będzie tych domków tutaj więcej, a miejsce naprawdę jest urocze, rewelacyjne. No polecam po prostu. Orzechowa Dolina w miejscowości Rudzienice. To już jest województwo warmińsko-mazurskie. Jeżeli jesteście z okolic, a nawet z Pomorskiego, tak jak ja, no to, to myślę, że tutaj warto zajechać. To było niecałe dwieście kilometrów w jedną stronę, a teraz no już wydaje mi się, że jadę do domu po prostu i jadę wyspać się w swoim łóżku, a wcześniej zmontować film właśnie z tego wyjazdu, który sobie obejrzycie na kanale. Nie wiem kiedy jeszcze, ale myślę, że jakoś niedługo, więc do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć.